Tato, tato, ale gdzie idziemy? Po co mnie tam pchasz?
Chodź, synku, musimy tam iść już.
Co? Musimy iść? Ale ja nie chcę nigdzie iść. Nie chcę, nie chcę.
Idziemy, idziemy, przestań.
Ja miałem grać w komputer, w telefon, ja gram w Robloxa, Fortnite'a, Among Usa.
Jaki komputer? Nie ma komputera, słyszysz?
Tato, no to daj mi telefon, ja chcę Fortnite'a, ja chcę Robloxa, ja chcę...
Jakiego Fortnite'a? Ale cię matka rozpieściła, już idziemy, idziemy dalej.
Robloxa. O nie, tata mnie gdzieś prowadzi. Mój tata zaprowadza mnie do przedszkola. O, o, tylko nie to, tylko nie przedszkole, proszę, tylko nie przedszkole.
Idziemy, będziesz się uczył.
Ale ja zawsze grałem, codziennie grałem w Robloxa, w telefon, Fortnite, Among Usa, w Stumble Guys, ale ja nie chcę, nie chcę iść do przedszkola.
No właśnie, i to jest ten problem.
O, o, mam problem.
Masz tu, o, proszę, to jest dla ciebie.
O nie, co? Co jest te książki? Nie, to jest jakiś...
Książki.
Nie, to mi się sni, to mi się sni, nie. <laughs> Czekaj, uderzę się w, uderzę się w drewno, tak rozpędzę, rozpęd z kilometra w drzewo!
Nie, ej.
Puh. Ała, to nie jest sen, ała, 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 to nie jest sen, to nie jest sen, ała.
I właśnie dlatego potrzebujesz książek, bo robisz takie durne rzeczy.
<laughs> O nie, przepraszam, myślałem, że to sen i się walnąłem w drzewo, ale to nie jest sen.
Już.
Ała, głowa mnie boli. <laughs> Ała, ale dostałem.
Do roboty, masz się uczyć.
Dobra, okej, już zbiorę.
Koniec telefonu, koniec gier. Nie będzie.
Przepraszam. Dobrze, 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 tato. <laughs> Ale ja muszę iść.
I kolegów masz mieć jakichś nowych, a nie tylko tych online.
Nowych kolegów, ale ja mam wszystkich kolegów online. Ja mam kolegę e, Tatka przez Robloxa, kolegę e, Franka mam w Fortnite, a Patryka mam w Stumble...
Nie ma kolegów online, masz mieć tu na żywo, na podwórko wyjść w piłkę pograć czasami, a nie.
Ale to jest online, online, o nie, <laughs> tylko nie to. O, o.
Online z nikim nie wyjdziesz.
Ja wchodzę, widzowie, klikajcie łapeczkę, tata stary mnie wchodzi, wtedy w sensie da, daje mnie do środka, klikajcie łapeczkę, subika, o nie, tato, tato, tylko nie to, papa, daj mi telefon, chociaż telefon mi daj.
Już. Już. Chodź. Papa.
Tele...
Nie ma telefonu!
O nie! No nie, nawet mi nie dał telefonu. <laughs> Mam tylko książki. Nie, serio, muszę się uczyć. No niestety tata mnie wrzucił do przedszkola, ale wy możecie kliknąć łapeczkę. O, tu jest jedna łapecka, druga łapecka, trzecia i subskrypcja. Pamiętajcie, żeby klikować. Oj, a ja idę teraz... O, i mi się chce siku. Idę do toalety. Chce mi się lać. <laughs> Idziemy sobie do toalety. Ja se elegancko się załatwię tala. O, wchodzimy so... Eee...
Ej, co ty tu robisz?
Ej, przepraszam, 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 nie chciałem.
Wynocha mi z łazienki!
Przepraszam, myślałem, że to wolne. Ups, co nie, dopiero tu jestem nowy. I już szedłem, przepraszam.
Jaki podglądacz!
Dobrze, idę do drugiej toalety, okej, będę tutaj. Yy, o nie. A, serio, to jest kolejna. No nie, kolejna osoba, co tu wchodzisz? Nie, nie, przepraszam, przepraszam, już wychodzę, już wychodzę.
Nikt cię pukać nie nauczył?
No nie, dopiero jestem tu pierwszy raz, no wybacz mi.
Rodzice cię chyba nie wychowali!
Co, nie wychowali? To ciebie nie wychowali.
Ciebie nie wychowali!
<laughs> Nie, ciebie nie wychowali.
Pukać nie nauczyli!
Co, ciebie nie uczyli?
Pytać czy zajęte też nie!
A ciebie nie nauczyli, że trzeba zamykać toaletę? No właśnie. No, to...
Ty widzisz tutaj klucznik?
<laughs> <laughs> Nie ma klucza, co to za drzwi są? <laughs> One się samo otwierają?
Bo się puka!
Co to za drzwi jakieś dziwne w tym przedszkolu? A gdzie to jest klucz? Przecież tu drzwi ma się na klucz, ja mam w domu na klucz. No jak to?
Ale nie ma klucza, bo możemy się zatrzasnąć.
Co? Zatrzasnąć? Ej, to jest dziwne, dobra.
Tu się puka, rozumiesz?
Puka? Nie, ja nic nie będę pukał. Zaraz ci damy?
Puka się pytasz, halo, zajęte?
Ej, ej, zaraz... O nie, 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 jak co mi, co mi dacie?
Tak pytasz.
Ej, ej, weźcie tak mi nie blisko, nie przychodźcie. Ała, ała, co wy mi robicie? Ej, nie nawalajcie mnie.
Teraz się nauczysz, jak to się robi u nas w przedszkolu.
Ała, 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 pomocy, pomocy, oni mnie nawalają, ratunku.
A masz!
O nie, ratunku, ratunku.
Co tu się dzieje? Co się wyrabia? Co wy mu robicie?
Proszę, pomóż mi, dziewczynko, pomóż, rozwal.
Co wy tu wyrabiacie? Ja nic nie robię.
Yo, yo, ona mnie ratuje. Ej, co jest? Ona mnie ratuje, proszę.
No i teraz masz! I ty też masz!
Wow, yo, ale dostaję, przegoniła ich.
Dobra, dobra, już idziemy, idziemy, no!
Jest, dobra.
Won!
Wow, przegoniłaś ich, cześć, witaj.
Cześć!
Dziękuję ci, że mi, że mi pomogłaś, ale jesteś ładna.
Hej!
E, co to są za serca na oczach? O nie. E, co to są za, e, za serduszka?
Fajny z ciebie jest kolega! Fajny, jesteś tu nowy?
Fajny kol... Tak, jestem tu nowy, tata mnie przyprowadził, ja chciałem grać w Robloxa, a tata powiedział, że mam tu przyjść i tutaj ma gdzieś kole kolegów, koleżanki online, że nie mogę mieć, tylko muszę mieć w prawdziwym życiu.
Aha.
No.
Aha, no, no dobra. Y, ja trochę nie lubię nowych, ale nie jesteś taki w sumie najgorszy.
Co? Nie lubisz nowych? Ale dobra, to mi nic...
Nie, no, nowi to trochę to głupki moim zdaniem.
To... Dobrze.
<laughs> Bo ja tutaj jestem długo w przedszkolu, jestem tu najmądrzejsza, jestem najładniejsza <laughs> ze wszystkich.
Dobrze, dobrze, dobrze. Co, głupki? Co? <laughs> Co?
<laughs> Y,
Co? Ty jesteś najładniejsza? Ty jesteś najładniejsza? Nie, ty...
najmądrzejsza!
Ej, ty nie jesteś najładniejsza.
Ja tutaj znam najwięcej zabaw i pani zawsze mówi, że jestem najbardziej kochana i grzeczna i wszyscy mnie tu kochają. <laughs> Ciebie tak, ciebie tak nie będą lubić.
Ta, ciebie kochają wszyscy? I, i ciebie, i ciebie, ty jesteś najładniejsza?
A?
Nie, tragedia, tragedia. Nie, idź, idź już, już stąd.
Eee, dobra, jeszcze coś będziesz chciał.
Dobra, ej, co ona, ej, słyszeliście to, ona jest najładniejsza i tak dalej. Dobra, idę, idę do toalety, o, wreszcie mogę wejść, dobra. Okej, <laughs> co jest ta toaleta, jest za duża. Ej, przecież ja jestem za mały na tę toaletę, wchodzę cały, no nie, serio, nawet toalety tu nie mają normalnej. Przecież ta toaleta jest dla dorosłych, ona jest normalnie trzy razy większa, nie no, tragedia. No nie, no ja wchodzę, fuj, teraz są brudne te, <laughs> brudne nogi. Dobra, idę, idę się wykopać. O, tu jest wanna. O, pójdę sobie do wanny, dobra, tu się zamknę, okej, dobra. I tu wejdziemy, o, pociapiam się w wannie, fajnie, patrzcie, o, ciapu, ciapu, chociaż tu mają wodę. <laughs> Mogę się umyć, patrzcie, elegancko.
A?
Ej, zaraz, zaraz. Kto tam ods... Ej, kto mnie... Ej, kto to odsłania? Halo?
<laughs> Ty siedzisz ładnie. <laughs>
Co? Ej, kto tam...
Cześć, ja tylko tutaj tak zerknę. <laughs> Dobra?
Zelknę? Ej, zaraz, zaraz, co ty tu i wchodzisz? O nie.
<laughs> A ty taki jesteś...
Z... Ej, co ty tu wchodzisz? Ja tutaj tylko się kąpię, ty nie możesz!
Nie, ja tutaj też chcę z tobą i teraz razem się kąpiemy i się pluskamy.
Co jest? Ej, czemu... Ej, te dwa na jest na dwójkę? Myślałem, że to jest na jedynkę. Nie, dobra, wychodzę, wychodzę. A, uciekam, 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 szybko. Dobra, zamykam, zamykam, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, let's go, let's go, let's go. Dobra, uciekam. O, to było dziwne. O nie, znowu oni. Ej, ej, mogę się z wami pobawić? Proszę, mogę...
A ty czego tu szukasz? Idź mi stąd!
O nie, nikt mnie nie lubi. Siema, głupek? Ej, co? Głupek? Jaki głupek? Ej, zaraz, nie, jest, nie jestem głupek.
Ale mu powiedziałeś. Czemu się nie chcecie bawić z nim? O co wam chodzi?
Ej, ja mam na imię SmileSlow.
Eee, o nic, o nic.
On pisz...
E, wszystko w porządku jest.
On pisze, że jestem słab, słabiakiem. O, patrz, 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 ona mnie broni. Dobra, ej, ona mnie broni.
Wiecie co? Zapomnieliście chyba, kto tutaj rządzi, co?
Wow, ona mnie obroniła drugi raz.
Ja mówię, że mamy się bawić ze Smajslowkiem, tak? Więc możemy się z nim bawić, dobra?
No właśnie, ja, ja chcę tutaj też się bawić, tu chcę bawić się.
Mm, no dobra, no niech się bawi.
Ja chcę tu się bawić, no i właśnie tu chcę i ja mam takie fajne zabawki w ogóle, też takie zabawki, słuchajcie, będą na moim sklepie smileslow kropka p l, już niedługo nowości, będą zabawki i wiele więcej, na smileslow kropka p l wpadajcie, link w opisie i nie tylko, bo też mam skarpetki, jak wam zimno w stópki, to też mam skarpetki, a nie tylko, już są niektóre zabawki, na przykład ułożenie puzli. Jestem ciekawy, kto by z was ułożył puzzle. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie smileslow kropka p l, fajne rękawiczki i wiele więcej, także klikajcie i zobaczę, zobaczymy, kto będzie w teamie moim. SmileSlow Team. Dobra, a teraz, e, okej, co to, ej, co to jest? Ej, co to są za w ogóle te gołębie? Ej, on mnie rzuca jajkami! Jajkami mnie rzucają! Ała, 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 z jajkami! Co wy mi robicie? O nie, jajka, oni mnie jajkami rzucili! No nie.
Dzieciaczki, tak nieładnie! Co wy robicie?
No nie, tragedia, jajkami mnie rzucili. No nie, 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 idę stąd.
Jesteście wredni!
Jestem głodny. Nawet, a nawet jedzenia w tym przedszkolu nie ma. Dobra, ja z tego przedszkola chcę zaraz uciec. Normalnie tu nie ma przedszkola. Co to jest? To jest do jedzenia? O, jakie fajne. A co to jest?
Tak, tak, to, to nasze śniadanie dzisiejsze możesz zjeść.
To jest śniadanie? Mogę zjeść to? Wow.
Tak, takie rozdawali, jak ciebie nie było.
I to, i to się normalnie susa? To się je? Takie fajne? To...
Tak, to, to się pije, tak, to jest taki koktajl.
Napij się, to pyszne jest. Okej, to spróbuję, dobra. Mmm, mm, a fuj, nie, to było niedobre, co mi daliście! O nie, fuj!
Się od niego!
Oni mi nabrali! O nie, tylko nie to.
O nie, o nie, źle się czujesz?
No nie, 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 źle się czuję, źle się czuję, daj mi...
O matko, o matko, o matko!
O, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, co teraz, co teraz?
Na pewno musisz...
Ej, oni wychodzą ze szkoły!
Musisz odpocząć!
Co jest, tak nie można, teraz szybko do wody, do wody, do wody, do wody, do wody, okej.
Robicie! Wyganiamy ptaki!
O nie, <laughs> wygadają, wygadają ptaki. Serio, ptaki wygadacie? Dobra, ała, ała, bije mnie, bije mnie.
Poszedł stąd ptak!
Nie no, tragedia, nie wytrzymię, tu nie wytrzymię w tym przedszkolu, nie wytrzymię.
Cię!
<laughs> Ja już chcę być sam, chcę być osmisiem tutaj.
Patrzcie, jak się boją!
Nie wytrzymię.
A masz!
Nie, nie zostawcie mnie w spokoju, zostaw mnie, nie jest wszystko dobrze.
To dobrze.
Oni mi dali coś złego i przez nich mnie to właśnie boli. To mnie...
Dadzą ci nic złego, zobaczysz, ja będę, ja będę, ja będę z tobą, będziemy się Oni też będą cię lubić, bo ja im będę kazać, bo ja tutaj wszystkim każę wszystko. <laughs>
Nie, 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 wiesz co? Ja już nie chcę, ja, ja bym chciał zostać sam tutaj. Ja chcę zostać sam, dobrze?
E, Jezu, wiesz co?
Sam.
Trochę mnie to nie obchodzi, ja nie lubię takich ludzi jak ty, że ty tak mi rządzisz.
Co?
Ja tylko mogę się rządzić, a ty mi się rządzisz, że ty nie chcesz ze mną. Wiesz co?
Ej, ale przed chwilą, przed chwilą mówiłaś, że mnie lubisz, a teraz mnie nie lubisz? Co jest?
Aaaa.
O, patrz, poszła. Ej, ale on to jest dziwne, ja nie mam kolegów, ja nie mam żadnych kolegów, koleżanek. Ja tylko chcę zostać z misiem i tylko tutaj chcę zostać z misiem. <laughs> Ja już chcę do taty. Wiecie co, ja grałem w telefon, w komp... O nie, znowu ty przyszłaś z czego?
Ty, ty płaczesz?
O nie, ja nie płaczę, ja... Ej, co ty, co ty robisz, co ty masz? Co ty robisz? Ej, to jest nie... <gasps> Co ty robisz? Ej, to nie wolno tak robić! Ała, dostałem! Ej, ała, co ty robisz?
Ale dostał!
Co ty? Ej, to nie wolno, to jest zakazane w Minecrafcie, tego nie wolno tak robić.
Uwaga!
Co ty robisz z tym blokiem?
Uwaga! I uuu, dostał!
Ej, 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 ała, ała, ale dostałem! Ej, oni mnie rzucają z bloków, ale to jest bardzo niemiłe.
Uwaga! Jeszcze jeden dostanie!
Nie, nie, nie. Ała, ała, ale dostałem! Ała, to boli.
Co tu się dzieje znowu?
O nie. Ej, pomóż mi! Pomóż mi, pomóż mi, oni mnie gnębią.
Szybko! Tutaj uciekamy!
No nie, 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 dobra, idę.
Tu się schowamy! Tu się schowamy! Szybko!
Okej, okej, okej. Oni, oni znowu chcą ode mnie, żebym ja się...
Dlatego ci mówiłam, że masz się ze mną lubić! Czego ty nie rozumiesz?
Aha, masz, że mam lubić się z tobą. Okej, no dobra.
Tak, i masz się mnie słuchać, bo jestem mądra i piękna i fajna jestem i każdy chce ze mną się lubić.
No dobra. To w takim razie, to w takim razie chcę z tobą się kolegować, ale proszę obroń, obroń mnie przed nimi, przed nimi obroń mnie.
Aha. Dobra, to teraz będę cię bronić, ale pamiętaj, że lubić i masz się słuchać, bo jak nie będziesz się słuchał, to ja nie wiem, wtedy się koniec przyjaźni, dobra?
Okej, dobrze, dobrze, to będzie się ciebie słuchał.
Bo ty jesteś fajny i po prostu, no ja bym chciała się z tobą lubić, ale musisz...
Dobrze, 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 będę się ciebie słuchał. Ej, zaraz, zaraz, po co ci ten ogień jest potrzebny?
Mam taki fajny pomysł, masz, to weź sobie.
Co? Ej, po co ci ten ogień? Co jest grane? Po co nam ten ogień jest potrzebny?
Teraz pójdziemy tam do biblioteczki i będziemy palić wszystkie książki,
Co? Ale to jest niegrzeczne przecież.
żeby się nie uczyć i będziemy się tylko bawić.
Ej, ale to jest... Nie, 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 to jest bardzo niegrzeczne, to jest bardzo niegrzeczne. O nie, tylko nie to.
Mówiłeś, że będziesz się mnie słuchał, bo chcesz się ze mną przyjaźnić, bo mam cię chronić, tak?
Dobrze, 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 no. O nie, co ona chce zrobić?
Chodź.
Ona chce podpalić książki, przecież to jest bardzo...
Wy wszyscy, słyszycie? Tutaj, las dwa macie takie ognie i będziemy palić książki, wszyscy tutaj.
O nie. O nie, czemu ty to rozdałaś? Przecież... Ja myślałem, ja myślałem, że ty jesteś dobra, że tego się nie powinno palić. Ej, zaraz! Nie, tak nie można! Nie!
Tutaj wszyscy będziemy robić. Macie tutaj stawiać.
Nie, książką się uczy, nie! Nie róbcie tego, nie, nie, co wy robicie? Tu zaraz syreny się włączą!
Tutaj macie wszyscy stawiać.
Nie, nie, co wy robicie?
Będziemy wyrzucać książki, wszystkie. Wszystkie palimy zeszyty.
O nie, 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 nie! Tak nie wolno, tak nie wolno, nie, nie, tak nie wolno! Nie wolno tak, nie wolno tak!
Wyrzucaj, masz jakieś książki?
Zgaszę to, zgasiłem!
Ej!
Nie wolno tak!
Weź!
Powiedziałem, że tak nie wolno. Książki...
Myślałam, że jesteś fajnym chłopakiem, że jesteś taki niegrzeczny jak my i że będzie fajnie, a ty jesteś taki nudy.
Nie! Książki się czyta, z książek jest wiedza, książki się czyta, pamiętajcie, książki są najważniejsze.
Nudy robisz.
Ale jesteś nubek.
To ty jesteś nubek i ty też.
Ty jesteś.
Dobra, idę, nie będę z wami gadał, nara, idę sobie. No, idę sobie teraz tutaj.
Jezu, on nic nie rozumie.
Dobra. A, umyję sobie ręce, bo tak o, tutaj się oczaczadziłem tym całym, okej, mydło użyję, okej, tutaj mydło, dobra, tutaj sobie umyję zęby.
Ale głupek.
Tfu.
Nie musisz nic myć, i tak ci nic nie pomoże, bo jesteś brzydki.
Dobra, a ty jesteś też brzydka.
Ja jestem piękna.
Sobie ja chcę teraz z nim pogadać. Idź sobie. Ja jestem najpiękniejsza, co ty gadasz? Idź sobie.
Dobra, ja, ja w tym przedszkolu nie wytrzymię, to jest najgorsze przedszkole.
Dobra, idę no.
Do co chcesz?
Cześć.
Co?
Czemu tak się zachowałeś? Czemu nie chciałeś z nami palić książek i być taki fajny?
Zostawcie mnie! Zostawcie, ja chcę być w spokoju. Proszę mnie zostawić.
Ej, ej, chciał ze mną się kolegować, tak?
Nie chcę.
W ogóle chyba nie chcę się tylko z tobą kolegować.
Dobrze, dobrze, ale ten, ale mnie wyzywa! Wyjdź stąd, wyjdź stąd. Dobra, co ty chcesz ode mnie? Co chcesz ode mnie?
Słuchaj, bo, bo ty jesteś taki ładny chłopak i mam coś tutaj dla ciebie, dobra?
Co to jest, serca?
Tylko nie mów innym, bo będą się ze mnie śmiać, dobra?
Ej, dobrze, do nic nie, nie powiem, ale ładnie, da, dziękuję, dziękuję za te serca.
Ale...
Wow, dostałem serduszka.
No, bo trochę mi się podobasz, ale...
Ja mogę se zjeść, wow, ale super serduszka.
No, ale, ale, ale nie mów im, dobra?
Patrzcie, jem sobie. Ej, zaraz te serduszka mi się dodają.
No, bo będą się śmieli.
Ty, patrzcie, ej, ale jazda. Normalnie jak jem serduszka, to na dole mi się serduszka pojawiają. Ty, ale jazda.
No, to taki prezent dla ciebie, żebyś wiedział, że lubię trochę, że jesteś trochę ładny.
Ale fajne, dziękuję. Dziękuję, to bardzo miłe z twojej strony. Mam dodatkowe serduszka i teraz one mnie uchronią przed tymi złymi dzieciakami. Dziękuję.
No i oni ci nie zrobią krzywdy, nie ma za co.
Da, ja teraz zgłodniałem teraz. Mogę iść, ja idę, ja muszę, zgłodniałem. <gasps> Telefon, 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 telefon. Szybko dzwonię do taty, dzwonię do taty, wybieram. Telefon, telefon, muszę wybrać szybko numer. Okej, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dobra, sześć, zero, zero, dwa, zero, osiem, osiem, dziewięć, dobra. I dzwonimy, dzwonimy. Tato, tato, tato!
Halo?
Tato, to jesteś ty, to ja, to ja, to ja.
Synku, co, co się dzieje? Czemu dzwonisz?
Przyjdź, proszę przyjdź do przedszkola, już nie chcę tu być, to jest najgorsze przedszkole. Jedna dziewczyna, jedna dziewczyna się we mnie zakochała, druga mnie gnębi, trzecia mnie wyzywa, a, a tutaj nic, jest, jeszcze książki palili.
Dlaczego?
Proszę przyjdź ich wszystkich, no.
Co? Dobra, zaraz przyjdę, zaraz przyjdę.
No, proszę. Okej, dobrze, dziękuję, na razie. Dobrze, dobrze, okej. Jest, dobra, przyjdę zaraz.
Co ty zrobiłeś? Czy ty tutaj dzwoniłeś tym telefonem?
A ja muszę... No ja zadzwoniłem.
Do kogo ty tam dzwoniłeś? To jest telefon pani!
Wszystko powiedziałem, teraz masz przechlapane. Ty i...
O nie! Ty masz przechlapane!
Co ty robisz, co ty robisz? Co to jest? Ej, co ty rzuciłaś? Co to? Co to jest? O je, co to jest? O, nie. <coughs> Co ty zrobiłaś? <coughs>
Proszę.
Co to jest? O nie, jakiś dym, coś ty narobiła, mamy przechlapane przez ciebie. O nie, masakra. Tato, poważnie. O nie, masakra, co tu się dzieje? Nie chcę. Tato, tato, ratuj mnie!
Halo, synu?
Tu jest jakaś, widzisz, dym. Oni mi coś robią, proszę, ratuj, ja nie chcę to już.
Co tu się stało?
Nie chcę, to wszystko przez nią. Daj jej szlama, to wszystko przez nią.
Trochę dymu zrobiłam. Co takiego niby się stało? To nie był szkodliwy dym, ja jestem mądra.
Ona mi to dała. <coughs> To ona wszystko.
Nie wolno tak robić, dziewczynko.
Tato, ja chcę już iść spać, co dalej się robi?
Ty jesteś, żeby mi mówić, co ja mogę, a co ja nie mogę.
Nie, nie chcemy.
Dobra, wychodzimy stąd.
Dobrze, dobrze, wychodzimy, wychodzimy. Tato, tam się w, w tym szkole działy złe rzeczy, ja już nie chcę, nie chcę.
Nie wiem, nie wiem, co to za przedszkole, nie mam pojęcia, synu. Dobra, masz.
Nie chcę, nie chcę. O, telefon? Wow, dziękuję, telefon dostałem, ale super, będę mógł sobie pograć w inne gierki. Jest!
Masz.
Woohoo!
I nie mów mamie, co tam się działo.
Dziękuję. Dobra, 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 to idziemy z tego przedszkola. To było najgorsze przedszkole, najgorsze, już do niego nie wrócę. Dobra, idziemy. Ej, zaraz, zaraz.
Będę tu na ciebie czekała, pamiętaj o mnie. <laughs> Dobra?
O nie, o nie, nie wrócę tu już!
Do zobaczenia jutro! Jutro będziemy się bawić tutaj w przedszkolu razem.
Słyszysz? Nie, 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 nie wrócę tu już, nie wrócę tu już! Nigdy w życiu nie wrócę, idę stąd, tato, tato, ja już idę.
Jak nie wrócisz?
Co?
Jutro idziesz do przedszkola.
Co? Jutro do przedszkola? Ale przecież... Ale, ale czemu? A dzisiaj to co?
A co ty myślisz?
A dzisiaj to się...
Masz chodzić do przedszkola dzień w dzień.
A nie, to, to był dopiero pierwszy dzień! O nie, tylko nie drugi! O, o, nie!